To ze sklepu pewnie. Ty też masz, co nie?
Siemano widzowie, z tej strony lawo. No ja mam, ale taki słabszy. Ej, patrz, pa, patrz jak zlagowałem Fortnite.
No dobra.
Patrz jak biegnę.
No.
Fortnite jest popsute.
Laguje.
Ty, ale szybko. Dedasz, dedasz, Franek deda.
Ko, edytacja. Pyk, okienko zamknięty.
Co?
Ej, musimy szybko bierz jak najwięcej maców, bo tak gdy, gdy spadniemy, to nie będziemy już nic robić.
O, o. Dobra, widzowie, nie mówiłem wam, ale gramy reaktywacja, podłoga to lawa. Ej, będzie problem w tym, że jak się zresetuje, co nie?
No.
Jak nas zresetuje, to jak my niby ten?
No. To musimy do kogoś wjechać i kilofa dać.
Bo jak się będziemy resetować, to...
Chociaż wpisujcie w wyszukiwarce na YouTubie Error Creeper, wszystko duże. I dwa E.
Nie.
Przez Creeper.
A jak w Creeper. Jakby ktoś nie wiedział.
Error Creeper. Dobra, mam jakąś tą dobrą bombę Sigma. To leczy? Kurde, to nie rzeczy.
Dobra, S.
Pancerza.
Bez żartów, ja... Ej, pomóż, please! Szybko, chodź, on ma loła!
Wjeżdżam. Kurde, co to, to robi?
Cwel, cwel. Patrzcie, widzowie, on mnie nie umie znaleźć.
Nie no, to jakiś drugi typ.
No to dwóch tam jest, no ale to są chłopie takie konkretne nuby. To są zbyt duże nuby, żebyś ty ich nie porobił, moim zdaniem.
Nie wiem, gdzie jest drugi, to nieważne.
Dobra, czekaj, ja... No dobra, lecz, lecz. Dzięki z górki.
Chcę po tamtego. No. Tutaj masz ten potkę.
I ja mam sześć.
Wziąłem. No dobra, to masz. Moje te. Moje, moje.
Ja tego jednego porobiłem, on się zresetował i przyleciał do tego swojego teammate'a.
No.
dwieście ammo mam.
No to z leczonkiem. Czym o, z bikiem kupuję.
Ja tylko pompy nie mam.
Co nie kupuję? Ja sobie kupuję bika.
Ja tylko nie mam pompy. Czekaj, aż mi się zgliczowało, ja muszę...
Full leczonka i full tego. Mm, jak to się nazywa? Broni. O, mam karabin taki słaby.
Traf, dobra, trafiłem.
Nie wiem.
O, to jest jakaś dobra pompa, wydaje mi się. Jak chcesz.
O, pompa. Biorę. A kurna, sześć ammo. Masz pożyczyć do pompy ammo?
Nie.
Ty no, macy zbie... O, o. O, o. Trochę się boję.
Lawa. Do lawa. Bier macy, zapomniałem szybko. Bo la lawa się podnosi. Od, od niżej, więc chodźmy na jakąś wielką górę, gdzieś, gdzieś tutaj na górę. Wtedy tutaj nas nie dosięgnie to lawa.
Git, ale... Jeszcze szybko otwieram skrzynki.
Ale nie, nie po takich nizinach, tam właśnie będzie. Pamiętasz, w, w przyrodzie ten, e, biologia, te, te niziny i tak dalej.
Co? No i co, i co?
<laughs> No i właśnie musimy iść na jakieś górzyste doliny.
<laughs> Górzyste. Bo my musimy... Dobra, wiem, poziom lawy znam.
Czekaj, bo ja muszę...
Poziom lawy, zobacz sobie do morza. Zobacz sobie w morze, zobacz.
No ja widzę. Bom, bom. Tu się podnosi, dobra, lecimy.
Dobra, chodź, chodź tu, chodź tu.
Ciekawe, ile to zadaje? Czekaj, wybieram. No już mam full drewno. O, legendarna skrzynka. Treasure box. O, no, czas. O.
Dobra, ładuję.
Snajperka. Impulsy. Impulsy i snajperkę.
Dobra.
Robię, mam. Mam snajper.
Tak słabe rzeczy mi dało.
Czekaj. Ej, bo typy strzelają.
Impulsy są do niczego. Na tego lecę. Aha, ty masz typa.
Nie.
To jest raj S. Ej, najważniejsza rzecz w tej grze, te macy. O dobra, ja to biorę, ja to biorę.
Mam snajperkę. No ile zadaję, ale...
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Ale cacko powinno dużo. O, lawa. Szybko leci. Leć tam, gdzie zaznaczyłem.
Git. O chłopie, a, a jak, ale, ale jak to zarąbiście wygląda, nie?
Albo nie. Dobra, leć tam gdzie już. To jest takie lava pool.
Typa miałem.
Była taka gra Lava Escape, coś takiego.
Ej!
Jetpack.
Ja po niego lecę, dobra? Bo mi się chłopie tak przyda.
Nie, bo ja.
Zamiast tego... Kurna.
Dobra.
Dobrze. Dobra, dawaj szybko jeszcze skrzynię otwieramy. Ja się przy okazji mam full maców już mam.
Dobra. Typ. Kurde, nie trafiłem. Snajpię go.
Skrzynia.
Próbuję. Wjeżdżam go. Wjeżdżam tutaj. Może, może będzie drugi jakiś.
No, jest. Co? Mam prawie full macy. Nie mam tylko tego. Zostało mi kilkanaście i kilkanaście drewna.
Typ, typ, typ tam będzie.
Kilkanaście drewna i metalu.
Za tym kamperem jest typ. Lecę tam.
Gdzie?
O tam. O tam.
<laughs> Ten, co tak jetpackiem. Kto sobie nie ma, bo się nie opłaca.
No wiem, że się nie opłaca, no ale patrz, ile mnie typa goni. Za tobą!
Kolejni lecą.
Dobra, wolę tą broń.
To cześć. Ej, co? Gdzie ich to jest?
Dobra, strzela, będę strzelał.
Chodź do mnie.
osiem H P. Po prostu pozdro. Kurna, pomóż, please, pomóż!
Czekaj.
On ma takiego loła, nie? <laughs> Mimo że mu nic nie zadałem. I on, chłopie, jest pięćdziesiąt F P S-ów na sekundę. Trochę słabo.
Maloła. Maloła, jak mu nic nie zadałem, X D.
No na serio.
Znaczy się.
Jest się z czego cieszyć. Pomagam. No kurna, należy Skibidi po prostu, sraj essa. Zabiłeś go?
No tak.
No to... Zmarnowałem mój jeden restart.
No tak.
Trzym tam, trzym. Ja lecę po mój lód. Bo w sensie oni mają moje rzeczy, nie?
Mała leczonka tu. Gdzie jest ten drugi? Gdzie jest ten drugi?
Ten jeden! Nie wiem, gdzie jest ten drugi, ale mnie już ten jeden atakuje, no.
Długo jest. To jakiś typ. Zesnajpię go. Mogę ich zesnajpić. Inni. Po lewo jest. No jaką głowę ściął? Już jest. To mała leczonka.
A ja nie mam nic. Please, rzuć mi chociaż jedną apteczkę. Bo wiem, że masz dwie.
Mam jedno.
Aha. Dobra, ja jeszcze tu czegoś szukam. Może tu coś jeszcze będzie. Dobra.
Typ tu jest, chodź tu. Lecz.
No czekaj, nie zdradź mnie, no nie zdra... I zdradziłeś.
Bo. Zabij go.
Co?
No.
On nawet... On z dupy wiedział, że ja się wychylę, nie?
No skąd on był na dole, a nagle tak leci na górze, co to?
Dobra, widzowie, do zobaczenia, to koniec tego filmu.
Da.
Ty no... Wyłącz się.